Zadanie dziesiąte. Określamy kwadraty K jeden, K dwa, K trzy następująco. K jeden jest kwadratem o boku długości A. To jest ten największy kwadrat. K dwa jest kwadratem, którego każdy wierzchołek leży na innym boku kwadratu K jeden i dzieli ten bok w stosunku jeden do trzech. Czyli K dwa to jest ten kolejny kwadrat, troszkę mniejszy. On dzieli go w stosunku jeden do trzech, czyli tutaj jest jedna czwarta A, a tutaj są trzy czwarte A. W tym miejscu mamy również jedną czwartą A i to jest ten nasz bok drugi, czyli bok drugiego kwadratu. K trzy jest kwadratem, którego każdy wierzchołek leży na innym boku kwadratu K dwa i dzieli go tak samo, czyli każdy kolejny ma ten sam schemat postępowania. K N jest kwadratem podobnie. Obwody wszystkich kwadratów tworzą nieskończony ciąg geometryczny. Należy obliczyć sumę wyrazów tego nieskończonego ciągu oraz zapisać obliczenia. Spróbujmy na początku zastosować tu jakieś założenia albo też podstawienia. Niech pierwszy bok kwadratu, czyli tego największego, równa się po prostu a. Teraz trzeba policzyć ten bok drugi. Tutaj z rysunku widzimy, że bok drugi do kwadratu z Pitagorasa, gdyż tutaj jest kąt prosty, to będą trzy czwarte a podniesione do kwadratu, czyli ten bok, dodać ten bok, czyli plus jedna czwarta a, również podniesiona do kwadratu. Czyli bok drugi do kwadratu to będzie trzy czwarte, to jest dziewięć szesnastych, a kwadrat dodać jedna szesnasta a kwadrat, czyli to się równa dziesięć szesnastych a kwadrat. Czyli jeżeli weźmiemy pierwiastek, to możemy napisać, że b dwa to będzie pierwiastek z dziesięciu przez cztery razy a. Czyli tutaj widzimy, że bok drugi, no a bok pierwszy to jest a, czyli to jest pierwiastek z dziesięciu przez cztery razy bok pierwszy. Razy bok pierwszy. Czyli możemy napisać już wzór na enty, entą wartość długości boku kwadratu jako pierwiastek z dziesięciu przez cztery razy b n minus jeden. Tak możemy zrobić, gdyż każdy kolejny bok jest określony w ten sam sposób, więc jeżeli tutaj znaleźliśmy zależność między drugim a pierwszym, no to między kolejnymi będzie tak samo. To jest b n minus jeden. To co tu widzimy, to widzimy, że to są, to jest wzór na ciąg geometryczny.
Czyli w tym przypadku Q tego ciągu geometrycznego to jest pierwiastek z dziesięciu przez cztery, gdyż kolejny wyraz powstaje z pomnożenia poprzedniego razy ta wartość. Spróbujmy policzyć, ile to będzie. Pierwiastek z dziesięciu to jest około trzy szesnaście. Jeżeli to podzielimy przez cztery, to to będzie wartość około zero przecinek zero przecinek siedemdziesiąt dziewięć, czyli to jest wartość mniejsza od jeden. Jeżeli tak, no to, to ten ciąg geometryczny jest malejący. Spróbujmy policzyć teraz sumę takiego ciągu. Do tego skorzystamy ze wzorów z tablicy. Będziemy musieli skorzystać z tego, czyli suma n wyrazów. Na razie zsumujemy tylko boki, później tę sumę tych boków pomnożymy razy cztery, żeby otrzymać sumę, e, sumę obwodów wszystkich kwadratów. Czyli tak, e, przepiszmy może ten wzór, żeby był lepiej widoczny, czyli S N, czyli suma, no zapiszmy po prostu suma, to będzie równe A jeden podzielić na jeden minus Q. U nas wyraz pierwszy to jest nasz bok pierwszy, czyli to jest po prostu A podzielić na jeden minus Q, czyli pierwiastek z dziesięciu przez cztery. Spróbujmy teraz to policzyć, czyli to się równa A podzielić na, tu mamy cztery czwarte, czyli cztery minus pierwiastek z dziesięciu i ta czwórka z tego mianownika przechodzi tutaj, czyli razy cztery. Spróbujmy tę niewymierność, czyli ten pierwiastek usunąć, mnożąc to po prostu razy cztery plus pierwiastek z dziesięciu, cztery plus pierwiastek z dziesięciu, to się równa, jeżeli to pomnożymy, to tu będziemy mieli cztery a, cztery a, cztery plus pierwiastek z dziesięciu, a na dole będziemy mieli cztery do kwadratu, czyli szesnaście, odjąć pierwiastek z dziesięciu do kwadratu, czyli minus dziesięć. Tutaj dla pewności jeszcze korzystam z tego wzoru, że a minus b, czyli to jest te cztery minus pierwiastek z dziesięciu, razy a dodać b, czyli cztery plus pierwiastek z dziesięciu, to jest a kwadrat minus b kwadrat. Czyli ta suma będzie się równać cztery a cztery plus pierwiastek z dziesięciu podzielić na szesnaście minus dziesięć, czyli sześć. Czwórka z szóstką się skróci, tu jest trzy, dwa, czyli to są dwie trzecie a cztery plus pierwiastek z dziesięciu.
I teraz oczywiście musimy to pomnożyć razy cztery, czyli cztery razy suma, gdyż potrzebujemy obwodów tych kwadratów, no to będzie osiem trzecich a cztery plus pierwiastek z dziesięciu. I to jest odpowiedź do tego zadania.